Słuchajcie, troszkę mamy taki nowy produkt mister Beasta. I czego odpakujemy? Odpakuj mister Beasta, proszę bardzo. Chcę nadmienić, że mister Beast dał nam dziesięć tysięcy dolarów, że zakupiliśmy jego czekoladę. Dobra.
Ale, ale, o, o.
Przejmuję. Zobaczcie. mister Beast jest napisane nawet. Patrzcie.
Czujecie to? Czujecie ten smak?
Zobacz, czujecie to? Macie, pomachajcie sobie. Ale śpierwo. Dobra, czas. Orzeszka.
A ja mogę.
Jest dobra. Bo się zawsze robi lepsze gówno.
Dawaj kostkę.
Mmm.